Dzisiaj będziemy się żenić, zachodzić w ciążę i radować. No chyba że te świerszcze nam będą przeszkadzać. Słyszycie? Mam nadzieję, że nie. I dziś w tym materiale przedstawię trzy kolejne możliwości z niesamowitym, super użytecznym słowem get. Jak już pewnie wiesz, słowo get ma całą masę znaczeń, około trzydziestu czterdziestu znaczeń. To może znaczyć brać, dawać, takie przetransformowywać, przenosić z miejsca na miejsce i takie jest właśnie słowo get. Musisz je poczuć. Ale wierzę, że ten krótki materiał i te trzy dodatkowe zwroty, możliwości pomogą Ci je zrozumieć i zapamiętać. Zacznijmy od get married. Get married, tak to mniej więcej wybrzmiewa. Spróbuj powtórzyć. Oznacza po prostu żenić się albo wychodzić za mąż. Co zabawne, u nas w języku polskim czasem mówimy, ona się ożeniła, ale ona tak naprawdę wyszła za mąż. W języku angielskim nie ma tego problemu. Get married, po prostu wychodzić za mąż lub się żenić. So you can say, I will get married soon, czyli wkrótce się ożenię lub wyjdę za mąż. Kubek wygrany na poniedziałkowym live'ie. Oczywiście live jest Enlinado. Natomiast jak już pewnie wiesz, get w czasie przeszłym zamienia się na got, więc ożeniłem się, czy też wyszłam za mąż. I got married. I got married and I'm happy. You are happy, right? Albo na przykład możesz powiedzieć I will never get married. I will never get married. Czyli nigdy nie wyjdę za mąż, czy też nigdy się nie ożenię. No okej, a teraz kolejna możliwość słowa get. W małżeństwach, szczególnie w związkach czasem tak bywa, że ludzie mają dzieci. Ale żeby te dzieci były, to najpierw trzeba zajść w ciążę. Jeżeli ktoś nie zna tego zwrotu zachodzić w ciążę, to nie ma tutaj co kombinować, że tam gdzieś going pregnant, ponieważ pregnancy właśnie oznacza ciążę, a pregnant to jest jakby przymiotnik, tak? To be pregnant, być w ciąży. I to w angielskim jest właśnie traktowane jako przymiotnik. Mówimy she's pregnant, ona jest w ciąży, ale jak zajść w tą ciążę, to znaczy w języku angielskim, no wiesz, chodzi mi o ten zwrot. To będzie właśnie get pregnant. I znów w czasie przeszłym można powiedzieć I got pregnant, czyli zaszłam w ciążę. Tak najczęściej kobieta tak powie. Więc już mamy dwie możliwości do dzisiejszego odcinka. Trzecią możliwością będzie bardzo wiele możliwości. Tak naprawdę taki kombo z możliwości, ponieważ get bardzo lubi się z przymiotnikami. Tak, dokładnie. Get ogólnie lubi się z przymiotnikami. Zobacz. Get pregnant, gdzie pregnant to tak naprawdę w języku angielskim to przymiotnik. A co by było, gdybyśmy go użyli z jakimiś innymi przymiotnikami? Na przykład get angry. Hmm? Get angry oznacza zdenerwować się. Widzisz to get, czyli przejść jakby z jednego stanu na angry, get angry. Albo jeszcze gorzej, get mad, czyli wkurzyć się tak naprawdę bardzo. Don't say that because I will get angry. Nie mów tak, bo się wkurzę. Albo, choć przyznam, że rzadziej chyba słyszane i spotykane, get happy, I will get happy, czyli jakby tak uszczęśliwię się. Super działa to też w czasie przeszłym i już chyba nawet częściej. I got angry because of you, czyli zdenerwowałem się, tak, stałem się angry czyli zły, because of you, przez ciebie. You said something, coś tam powiedziałeś czy powiedziałaś. I jak się tak dobrze zastanowisz, to bardzo wiele przymiotników, które dorzucisz, na przykład ready, get ready, przygotować się, get ready, you need to get ready, musisz się przygotować, nawet chyba żeśmy o tym przykładzie mówili. Mm, Albo na przykład get hungry, czyli zgłodnieć, tak? It will take five hours. I will get hungry. To zajmie pięć godzin, więc ja zgłodnieję w tym czasie, więc zobacz, jak to fajnie działa z wieloma przymiotnikami. Być może będziemy niektóre z nich jeszcze powtarzać, ale daj znać, czy ten krótki materiał i te kilka przykładów Ci się spodobało, czy któryś z nich Cię zaskoczył i czy dzięki temu będziesz brzmieć lepiej w języku angielskim. Jeżeli tak, to koniecznie pozostaw coś po sobie, lajki, serducha, udostępnienia, wszystko to mile widziane, a ja Cię serdecznie pozdrawiam i do następnego. Cześć!